Cześć i czołem, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Kompulsator TV. W dzisiejszym materiale zaprezentuję Ci, jak stworzyć samodzielnie stronę na platformie blogowej WordPress. Jeżeli jesteś zainteresowany, kliknij subskrybuj i oczywiście łapki w górę i zaczynamy. Aby stworzyć taką stronę, potrzebowali będziemy domeny, hostingu i szablonu. Teraz, kiedy mamy już wszystko, możemy przystąpić do działania. Teraz kolejną rzeczą, którą będziemy musieli zrobić, to wejść w wyszukiwarkę Google, następnie wpisujemy WordPress i przechodzimy na stronę internetową WordPressa. Zjeżdżamy w dół i pobieramy paczkę z plikami instalacyjnymi. W kolejnym kroku pobieramy klienta FTP, poprzez którego będziemy łączyć się z naszym hostingiem, na którym zainstalujemy stronę. Odpowiednim do tego celu będzie program Total Commander, który jest zupełnie darmowy. Możesz go pobrać dokładnie tak, jak zrobiłem to przed chwileczką na filmie. Sam klient FTP to jednak nie wszystko. Musimy posiadać zarówno domenę, jak i serwer. W tym celu zapraszam Cię serdecznie do opisu pod tym filmem. Tam znajdziesz linka do firmy Cyber Folks, z której ja osobiście korzystam i myślę, że mogę szczerze polecić również Tobie. Link znajdziesz w opisie. Oczywiście jak najbardziej możesz wybrać sobie zupełnie innego hostingodawcę. To jest tylko moja luźna propozycja, także do niczego nie zobowiązuję. Niemniej jednak, jeżeli się zdecydujesz, to w opisie pod tym filmem znajdziesz link do strony, tam gdzie będziesz mógł zamówić hosting. A teraz omówmy, jak powinien on wyglądać. No, może powinniśmy omówić to nie jak powinien wyglądać, a raczej jakie parametry powinien mieć taki hosting. Na dobry początek wystarczyłoby powiedzmy 5 giga. Chyba że strona będzie rozwojowa i zawierać będzie dużo materiałów, to 25 GB wraz z SSL-em, czyli certyfikatem bezpieczeństwa, no to będzie już rozwojowo. Jest też hosting WordPress. Ja osobiście mam WP Go, ofertę 20 GB, 159 zł rocznie przez pierwszy rok, w kolejnym roku 499 zł. Gdy już zdecydujesz się na którąś z opcji, kliknij przycisk Uruchom, następnie wypełnij dane formularza i poczekaj na maila, w którym tuż po płatności otrzymasz wszelkie dane niezbędne do zalogowania się do panelu klienta, jak i do panelu zarządzania Twoim nowym hostingiem. Pierwszą rzeczą tuż po zalogowaniu się do panelu hostingu będzie kliknięcie w przycisk, żółty przycisk Dodaj domenę. Następnie wpisanie adresu tej domeny i zatwierdzenie przyciskiem Dodaj domenę. Oczywiście zostawiamy zaznaczony limit transferu bez wydzielania limitu, tak jak i SSL. A w kolejnych dwóch krokach wybieramy z sekcji bazy danych w panelu głównym naszego hostingu utwórz nową bazę MySQL. W kolejnym kroku wypisujemy wszystkie dane i na końcu klikamy żółty przycisk utwórz. Teraz w końcu możemy przejść do Total Commandera, czyli programu, z którym będziemy łączyć się z naszym serwerem i zalogujemy się teraz na ten serwer podanymi danymi w mailu, który otrzymałeś. Zaloguj się, następnie wejdź do folderu public HTML i tam wypakuj wszystkie pliki z folderu z WordPressem, który pobraliśmy na samym początku tego filmu. Zatem odpalamy Total Commandera i zgodnie z instrukcją robimy to, co każe nam na pierwszym ekranie. Następnie klikamy w sieci FTP połączenia. W kolejnym kroku wypełniamy wszystkie dane zgodnie z tym, co otrzymaliśmy w wiadomości mailowej. Następnie logujemy się, wchodzimy do folderu Domains. W kolejnym kroku wybieramy folder Public HTML i to w nim właśnie pojawią się wszystkie nasze pliki. Wystarczy tylko teraz wszystkie pliki index razy 2, logo razy 2, 500, 404, 403, 401, 400 usunąć i w miejsce ich przenieść wszystkie pliki z folderu z WordPressem, który pobraliśmy na samym początku tego filmu. Przechodzimy zatem na naszą stronę internetową, wpisujemy jej adres, następnie klikamy w przycisk Zaczynajmy, aby rozpocząć instalację naszego WordPressa i zgodnie z tym, co ustaliliśmy przed chwileczką, do bazy danych dostępy wpisujemy właśnie tutaj w tych rubrykach. Adres serwera bazy danych w przypadku CyberFolks zostawiamy localhost, prefiks tabel dajemy dowolny, następnie wysyłamy ten formularz, klikając przycisk Wyślij i klikamy sobie na uruchom instalację. Teraz wypełniamy kolejny formularz. Podajemy tytuł naszej witryny, nazwę naszej strony internetowej, podajemy swoją nazwę użytkownika, wpisujemy hasło lub wybieramy te, które proponuje nam system, podajemy swój adres e-mail i zaznaczamy lub odznaczamy widoczność dla wyszukiwarek. Jeżeli nie chcemy, aby nasza strona była indeksowalna na czas jej tworzenia, to możemy zaznaczyć tą opcję i klikamy na koniec Zainstaluj WordPressa. I oczywiście na koniec najsympatyczniejszy moment, czyli logowanie. Logujemy się do naszego nowo utworzonego WordPressa, podajemy login, podajemy hasło, klikamy sobie na zaloguj się i już teraz jesteśmy w kokpicie głównym. Wchodzimy w wygląd, następnie wybieramy motywy i tutaj możemy sobie wybrać wygląd naszej strony, który będziemy dostosowywać poprzez przycisk dostosuj. Obok szablony można włączyć poprzez przycisk włącz, klikając na dodaj. Możemy wejść do biblioteki popularnych szablonów dla WordPressa. Możemy również wyszukać szablonów wedle naszych predyspozycji, wedle naszego gustu. Następnie kliknąć na zainstaluj. I to by było na tyle, moi kochani. Udało nam się w dosłownie kilkanaście minut zainstalować WordPressa. I teraz możemy z niego korzystać. Możemy tworzyć naszą stronę internetową. Jeżeli podobał Wam się ten film, oczywiście dajemy lajka, subskrybujemy kanał i w komentarzach koniecznie piszemy pytania, jeżeli jakieś są. Jeżeli chcecie, abym nagrał odcinek o szablonach lub o jakichś wtyczkach do WordPressa, ogólnie o tym, co dzieje się w kokpicie WordPressa, nie ma problemu, napiszcie w komentarzu. Czekam na Wasze informacje odnośnie instalacji, czy się powiodła, czy nie, czy macie jakieś pytania, czy mogę Wam w czymś pomóc. Jestem dostępny cały czas. Zapraszam serdecznie i dzięki wielkie za to, że oglądaliście ten materiał. Do zobaczenia. Cześć!